Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku Elektroprzewodnika. Dzisiaj zajmiemy się cyfrowym termometrem od firmy Maxim. Będzie to bardzo popularny termometr D S osiemnaście B dwadzieścia, D S skrót od Dallas i takie często oznaczenie na samym początku mamy na obudowie tego termometru, a jest to dosyć mała obudowa T O dziewięćdziesiąt dwa. No i najczęściej jak właśnie weźmiecie taki scalak do ręki, to pierwsze co zobaczycie to właśnie napis Dallas i stąd często na te termometry mówi się po prostu Dallasy. No, występują one także w innych obudowach, w obudowach S M D, no, czyli przystosowanych do właśnie montażu powierzchniowego. Jeżeli mamy jakąś płytkę, projektujemy jakieś urządzenie, no to być może chcemy sprawdzić, jaka temperatura panuje wewnątrz obudowy, czy gdzieś koło jakiegoś newralgicznego miejsca na płytce, no to wtedy możemy sobie taki scalak w S M D właśnie tam przylutować. No, najczęściej jednak spotykamy wśród hobbystów tą obudowę, no taką samą jak, jak małe tranzystorki, także można rozróżnić tylko i wyłącznie po opisie, bo też często o to pytacie. No i dlaczego większość osób wybiera ten termometr w przeciwieństwie do analogowych? No, ze względu na prostość jego obsługi i fantastyczną magistralę One Wire, dzięki której komunikujemy się z tym scalakiem. No, magistrala One Wire opracowana także przez firmę Maxim, jak sama nazwa wskazuje, <laughs> jest magistralą jednopinową, jednożyłową. Jeden przewód tutaj odpowiada za komunikację z układami, czyli jednym przewodem komunikujemy się w dwie strony. Bardzo nowatorskie rozwiązanie. No i raz, że oszczędza nam piny, to dwa, na takiej magistrali One Wire na jednym przewodzie możemy podłączyć kilka urządzeń. No, wróćmy na razie do termometru. Jest to termometr cyfrowy o rozdzielczości od dziewięciu do dwunastu bitów. Ta rozdzielczość jest programowana, zobaczcie, Programmable Resolution, czyli możemy sobie ustawić, jaką rozdzielczość ma ten termometr. No, rozdzielczość to znaczy, ile, z jaką dokładnością chcemy odczytywać temperaturę. Jeżeli będziemy mieć rozdzielczość dziewięciobitową, no to odczyt będzie odbywał się co pół stopnia. Jeżeli będziemy mieć rozdzielczość dwunastobitową, to odczyt będzie odbywał się co jedną szesnastą stopnia. No, warto zaznaczyć, iż dokładność tego, mm, tego termometru, dokładność pomiaru w granicy od minus dziesięciu stopni do plus osiemdziesięciu pięciu jest równa pół stopnia. Także jeżeli ustawimy sobie dziewięć bitów, czyli do pół stopnia, no to będziemy mieć tą dokładność. Jeżeli ktoś potrzebuje większą dokładność, to oczywiście może się przełączyć na te dwanaście bitów, czy jedenaście, czy dziesięć, jak mu tam odpowiada. No ale musi pamiętać o tym, że dokładność dla tego urządzenia to pół stopnia Celsjusza w tym zakresie. Natomiast w zakresie od minus pięćdziesięciu pięciu stopni do stu dwudziestu pięciu stopni, bo w takim zakresie ten termometr też może pracować i podawać poprawne pomiary, dokładność wynosi dwa stopnie, plus minus dwa stopnie, czyli no, w zależności od tego, w jakim zakresie mierzymy temperaturę, taki wynik, taką dokładność będziemy mieć. Szczegóły są oczywiście w nocie katalogowej, którą tak pokrótce postaram się omówić. Co ważne, jeżeli chodzi o ten interfejs OneWire, każdy scalak, każdy termometr posiada własny sześćdziesięcioczterobitowy unikalny I D zapisany w wewnętrznej pamięci ROM tego urządzenia. No i mamy tam w tych sześćdziesięciu czterech bitach mamy osiem bitów informacyjnych, że jest to termometr, czterdzieści osiem bitów adresu i osiem bitów sprawdzających korekcyjnych C R C. No i to nam daje możliwość, iż na jednym pinie, na jednej magistrali możemy umieścić bądź ile tych termometrów. Nie mamy żadnych ograniczeń co do ilości termometrów, które mogą pracować na tej magistrali. No, ogranicza nas jedynie mikrokontroler, który musi je wszystkie obsłużyć. No i każdy właśnie może się identyfikować tym swoim numerem. <laughs> Myślę, że czterdzieści osiem bitów ktoś może sobie obliczyć, ile jesteśmy w stanie urządzeń na czterdziestu ośmiu bitach zaadresować. Także jest to masakrycznie duża ilość. No i tutaj jest właśnie to fajne, że z mikrokontrolera na jednym pinie wszystkie termometry mogą nam przesyłać dane o temperaturze. No, taki termometr może pracować przy napięciu od trzech do pięciu i pół wolta, także czy mamy urządzenie na logice pięciowoltowej, czy na logice trzy przecinek trzy wolta, taki termometr będzie pracował poprawnie. No i warto jeszcze zaznaczyć, iż zaimplementowane są w środku hardware'owo alarmy o przekroczeniu danej temperatury i to też można bez oprogramowania, bez tego, aby nie musimy zajmować czasu mikrokontrolera na śledzenie na przykład, czy przekroczyliśmy daną temperaturę, bo termometr może to robić za nas. To też jest przydatne, oszczędzamy pamięć naszego mikrokontrolera. Co ciekawe, termometr ten ma też taką zaletę, iż może być zasilany na dwa sposoby. <laughs> Pierwszy sposób to taki standardowy, tutaj producent przedstawia w nocie katalogowej, iż po prostu do naszego scalaka podpinamy masę, podpinamy zasilanie i szynę danych do naszego mikrokontrolera, odpowiednio podciągając przez rezystor cztery siedem kilo do zasilania. W jakim celu, o tym za chwilę. No a drugi sposób, dosyć często stosowany, to taki, iż zobaczcie, zasilanie i masa idzie całkowicie do masy, tak jakby nie podłączamy w ogóle zasilania, podłączamy tylko tą szynę danych. No oczywiście jest podciągnięta do zasilania przez rezystor cztery siedem kilo, tak jak w poprzednim przypadku. No i mamy tutaj jeszcze pewien tranzystor, o którym też jeszcze nadmienię. Aczkolwiek ważne tutaj jest to, iż ten tryb polega na tym, iż nasz układ kradnie sobie prąd w celu zasilania siebie po tej szynie danych. Jak to się odbywa? W momencie, kiedy na szynie danych jest stan wysoki, no to przez tą szynę właśnie prąd wpływa do naszego termometru. Tam podładowuje wewnętrzny kondensator, no i w momencie, kiedy mamy stan niski, no to układ zasilany jest z tego kondensatora. Także w tych momentach, kiedy jest stan wysoki, podładowuje się nasz termometr, a jeżeli jest niski, no to korzysta z tego, co zgromadził wcześniej. No i tutaj wracam do tego rezystora cztery siedem kilo. Po co taki rezystor? Otóż producent wymaga, aby ta szyna tutaj był wymuszony prąd wielkości jednego miliampera. No jeżeli mamy zasilanie pięć woltów, no to musielibyśmy mieć ten rezystor koło pięciu kilo, tak więc cztery siedem kilo mamy ciut więcej niż jeden miliamper. No jeden miliamper do czterech miliamperów tutaj powinno płynąć tego prądu. No a ten tranzystor tutaj e, nie jest e, potrzebny, także możemy go e, zignorować. Ten tranzystor służy właśnie do tego, aby w stanie wysokim dostarczyć tego prądu, aby naładować ten kondensator w środku. Natomiast spokojnie to podciągnięcie przed ten, przez ten cztery siedem kilo rezystor do zasilania wystarczy, aby dostarczyć wymaganą ilość prądu. No także w naszych zabawach z tym termometrem z Arduino możemy pominąć sobie ten tranzystor, jeżeli będziemy zasilać w ten sposób. Wystarczy ten rezystor cztery siedem kilo podciągający do zasilania. No i zobaczcie, możemy to podpiąć w ten albo w ten sposób i będzie to działać. No ten sposób jest wygodniejszy, gdyż jeżeli mamy gdzieś w danym miejscu naszą jednostkę centralną, nasz mikrokontroler, to do wszystkich termometrów, które gdzieś mamy rozmieszczone po mieszkaniu czy budynku, Wystarczą dwa przewody, jeden przewód z masą i jeden przewód właśnie z naszą magistralą One Wire. No i tutaj, jeżeli te termometry byłyby gdzieś oddalone bardzo daleko, jeżeli był, przewód byłby bardzo długi, a znałem przypadki, że przy stu metrach nawet udało się uzyskać komunikację, no to na tym przewodzie występują spadki napięcia, no i wtedy ten rezystor trzeba ciut zmniejszyć, aby tego prądu tutaj było więcej. Także jeżeli macie projekt, gdzie ten termometr umieszczacie bardzo daleko, no to pamiętajcie o tym, że jeżeli Wam to nie działa, to pierwsze co należy zrobić, to spróbować zmniejszyć ten rezystor, no i wtedy powinno wszystko ruszyć. I jeszcze jedna ważna informacja, jeżeli chodzi o ten sposób zasilania, Parasite, czyli pasożytnicze zasilanie. Otóż jeżeli będziemy pracować przy temperaturach powyżej stu stopni, jeżeli ten termometr będzie narażony na takie temperatury, no to na skutek tego, że przewody tutaj się ogrzewają, jego struktura się ogrzewa, nie zaleca się stosowania właśnie tego typu zasilania, no gdyż będziemy mieć za duże spadki napięcia właśnie na tych szynach. Wtedy najlepiej korzystać z tego sposobu, że mamy bezpośrednio doprowadzone do naszego scalaka zasilanie. No i zobaczmy sobie na kolejnej stronie noty katalogowej mamy mm, taki schemat, blok diagram i widzicie tutaj właśnie wewnątrz tego scalaka, oprócz samego czujnika temperatury, mamy bardzo rozbudowaną strukturę, między innymi mamy układ odpowiadający za dostarczanie tego zasilania. I zobaczcie, jeżeli tutaj na szynie danych mamy stan wysoki, no to prąd może sobie płynąć przez to nasze zasilanie i tutaj przez diodę podładowuje kondensator. No w momencie, kiedy mamy stan niski, no to kondensator się nie ładuje, ale może się rozładować i zasilać właśnie ten e, nasz układ. No osobno tak samo z pinu można, e, z pinu zasilającego można ładować ten kondensator i doprowadzać e, do zasilania. Także e, zobaczcie, mamy tutaj nawet e, czujnik tego zasilania, czy mamy zasilanie zewnętrzne, czy mamy właśnie ten tryb z pasożytniczym kradnięciem tego prądu. Także możemy uzyskać taką informację, odpytując nasz termometr, w jaki sposób jest zasilany. Także też ciekawa rzecz, że to zostało tutaj zaimplementowane. No oczywiście mamy pamięć ROM, mamy jakiś układ kontrolujący, mamy te alarmy, które nam mogą wyzwalać, wysyłać informacje, czy przekroczyliśmy daną temperaturę. Mamy generator tej sumy kontrolnej, mamy rejestry konfiguracyjne, także to ile, jaką rozdzielczość ma ten termometr, zapisywane jest na stałe w pamięci tego termometru, także jeżeli ustawimy że ma on mieć rozdzielczość dwanaście bitów i go odłączymy, tak jest teraz, to on pamięta wewnątrz siebie, jaką ma rozdzielczość ustawioną, także też bardzo fajna ciekawostka. No i <laughs> w takim małym urządzeniu udało się upchać tyle różnych ciekawych rzeczy <laughs> i będziemy z tego właśnie dzisiaj korzystać, dlatego przejdźmy do płytki stykowej. Wpinam termometr do płytki stykowej i zgodnie z tym, co podaje nam producent, pierwsza nóżka od lewej to masa, dlatego podłączam ją do masy naszego Arduino. Druga nóżka to szyna danych. Szynę danych mogę podłączyć do dowolnego pinu w Arduino, aby być zgodnym z biblioteką, z przykładami wepnę się do pinu drugiego. No i trzeci pin to zasilanie, także podłączę się pod pięć wolt naszego Arduino. No i ważny jest tutaj właśnie ten rezystor cztery przecinek siedem kilo, który podciąg-, którym podciągniemy szynę danych do zasilania, a także zwieram tym rezystorem drugą nóżkę z trzecią naszego termometru. No i w ten sposób mamy podpięty termometr tym standardowym trybem zasilania. Jeżeli chcielibyśmy tryb zasilania z kradnięciem właśnie prądu, możemy to zrobić w fajny sposób, wykorzystując na przykład te dwie szyny zasilające i na właśnie tej niebieskiej szynie, która jest oznaczona minusem, puścić masę, na tej oznaczonej plusem puścić naszą szynę danych. No i do szyny danych należy właśnie zasilanie doprowadzić rezystorem cztery przecinek siedem kilo. Także podpinam w ten sposób, że zasilanie jest doprowadzone tylko przez ten rezystor. No i teraz na tej szynie mogę podłączać dowolną ilość termometrów. Także pierwszą nóżkę z masą oraz ostatnią podłączam do minusa, a środkową do szyny danych. Także pierwsza i trzecia nóżka będzie do tej niebieskiej szyny, natomiast środkowa do tej dodatniej czerwonej. I zobaczcie, w prosty sposób wpiąłem termometr. No i jeżeli będę chciał przetestować więcej termometrów, no to właśnie yy, będę je wpinał dokładnie w ten sposób. Yy, zobaczcie, wepnijmy jeszcze jeden. Ok, prosto wyginając nóżki yy, jesteśmy w stanie podpiąć kilkanaście termometrów na tej jednej szynie. No i tak będziemy właśnie je yy, testować. Dlatego przejdźmy teraz yy, na komputer i zobaczmy, jak wygląda to od strony programowej.
Do obsługi naszego termometru będziemy potrzebować dwie biblioteki. Bibliotekę OneWire, odpowiedzialną za komunikację po tej właśnie magistrali, oraz bibliotekę Dallas Temperature, odpowiedzialną za obsługę naszego termometru. Linki do tych dwóch bibliotek znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Biblioteki należy wypakować do folderu Libraries w naszym katalogu z Arduino. Wystarczy je tam po prostu przeciągnąć. Teraz możemy uruchomić środowisko Arduino. Aby sprawdzić działanie naszego termometru, połączyłem go w standardowy sposób, czyli bez kradnięcia tego prądu. No i z menu plik, przykłady, Dallas Temperature wybiorę sobie przykład tester. Jest to taka mm, aplikacja, która sprawdza e, wszystkie parametry praktycznie naszego termometru i wiele funkcji tutaj jest e, użytych właśnie z tej biblioteki. No, omówię może tak pokrótce, co tutaj mamy. Oczywiście inkludujemy odpowiednie biblioteki. Mamy tutaj stałe określające pin, na którym odbywa się transmisja OneWire. Mamy ustawioną tą rozdzielczość bitową naszych termometrów. No, oczywiście od, odpowiednie obiekty tutaj deklarujemy tych właśnie klas z tych bibliotek. Mamy zmienne, no takie mniej ważne rzeczy. Ważna rzecz w funkcji setup to oczywiście uruchomienie naszych sensorów, czyli w tym wypadku termometrów. No i pierwsze funkcje, które tutaj na tych naszych sensorach się odbywają, to na przykład pobranie ilości podłączonych termometrów. Mamy funkcję, która sprawdza, czy jesteśmy podłączeni przez tą pasożytnicze zasilanie, czyli czy kradniemy ten prąd, tak jak Wam wcześniej pokazywałem na tym schemacie blokowym. Mamy funkcję, która pobiera adres danego termometru. Mamy, mm, mamy funkcję, która pobiera rozdzielczość, czy ustawia rozdzielczość. Także z tego przykładu możecie wyciągnąć dużo funkcji, których później sobie sami użyjecie. Mamy funkcję, która pobiera temperaturę w Celsjuszach dla urządzenia o danym adresie. Mamy funkcję, która konwertuje tą temperaturę na Fahrenheity. No, mamy funkcję, która żąda właśnie pobrania tych temperatur i później tutaj w pętli dla, dla wszystkich urządzeń pobieramy sobie tą temperaturę. No, także trzeba sobie to po prostu przeanalizować. Myślę, że w kolejnych odcinkach sami napiszemy jakiś program, gdzie wykorzystamy właśnie termometr, także zobaczycie na żywo, jak to właśnie <laughs> wygląda w praktyce. No ale ilość przykładów, które tutaj dostarcza autor tej biblioteki, jest na tyle duża, że można poznać wszystkie możliwości tego termometru. Ja poczynię sobie tutaj pewną modyfikację, gdyż w Arduino Leonardo trzeba poczekać z serial portem, aż uruchomimy sobie właśnie ten monitor, aby te wszystkie komunikaty nam nie przeleciały, <laughs> zanim właśnie tam wejdziemy. Dlatego dopiszę tutaj pewnie dla Was już znaną funkcję, czyli będę po prostu czekał, aż uruchomimy ten serial port. No i całość wgrywam do naszego Leonardo i zobaczmy w serial porcie, co się dzieje. Może ja zatrzymam scrollowanie. I zobaczcie, mamy oczywiście nasze demo. Znaleźliśmy jedno urządzenie, kradnięcie prądu jest wyłączone, mamy adres tego urządzenia. Pamiętajcie, mówiłem Wam tam na początku, na ilu bitach to się znajduje. No jest to czterdzieści osiem bitów. Mamy ustawienie rozdzielczości na dziewięć bitów, odczytaną rozdzielczość dziewięć bitów, czyli poprawnie się to nam ustawiło. No i mamy po kolei w pętli zapętlone odczytywanie temperatur i tutaj przy jednym termometrze no w miarę stała jest ta temperatura. Teraz spróbujemy coś zmienić i na przykład podłączę ten termometr w sposób, w którym będzie kradnął prąd. Termometr podłączony, wystarczyło teraz zresetować Arduino i możemy wejść znowu w port szeregowy, zobaczyć, jak to teraz wygląda. Zobaczcie, zmienił nam się tutaj status przy tym kradnięciu prądu, przy tym pasożytniczym zasilaniu. No reszta się nie zmieniła, wszystko działa tak samo. Temperatura <laughs> ciut większa, bo miałem ten termometr przez chwilę w palcach. No zobaczymy, co się stanie, jeżeli będę trzymał palce na tym termometrze. Czy nam wzrośnie ta temperatura? Zobaczcie, bardzo szybko wzrasta temperatura, także termometr ten szybko reaguje właśnie na, na te zmiany. No i teraz spróbujemy podłączyć więcej termometrów i zobaczymy, czy po tym jednym przewodzie uda nam się również odczytać temperatury z kilku sztuk. Po podłączeniu pięciu sztuk i zresetowaniu Arduino, zobaczcie, poprawnie wykryło pięć sztuk, wszystkie właśnie z podkradzionym zasilaniem. No i mamy pięć adresów wszystkich termometrów i odczytane z nich temperatury, także przy pięciu sztukach to działa. Sprawdźmy więcej. Podłączyłem wszystkie termometry, jakie miałem i zobaczmy teraz w Serial Monitor, Uwaga, podłączyłem trzydzieści termometrów i każdy został wykryty. Zobaczcie, wszędzie został rozpoznany adres i każdy jest inny. No ciężko trafić, <laughs> żeby były takie same przy takiej ilości kombinacji. No i y, są odczyty z wszystkich termometrów. Zobaczmy, czy mniej więcej się to zgadza. No, drobne, drobne odchyłki, y, aczkolwiek pamiętajcie o tej dokładności pół stopnia. No i może to być na plusie, na minusie, także tutaj wszystko się zgadza. No i jeżeli będziecie chcieli obsłużyć więcej, no to oczywiście Wam się to uda. Tutaj ograniczeniem są tylko czasy, które są potrzebne na odczytanie tej temperatury, także w przypadku większej ilości termometrów trochę to potrwa. Na sam koniec jeszcze kilka dobrych rad. Pamiętajcie, jeżeli robicie program, który będzie odczytywał tą temperaturę i macie na przykład jeden termometr, to nie róbcie tego w nieskończonej pętli bez żadnych odstępów czasowych, gdyż za każdym odczytaniem temperatury ten termometr w środku, ta jego struktura wewnętrzna minimalnie się podgrzewa. Dlatego jeżeli będziecie mieć taką pętlę bez żadnych odstępów czasowych, no to te wyniki będą błędne, gdyż będą lekko w górę, przekłamane w górę, no plus jeden, plus dwa stopnie. No także tutaj można się na tym przejechać, zawsze jakiś odstęp czasowy zrobić. Jak to zrobić, może pokażę w kolejnych odcinkach. No i kolejna rzecz jeszcze, z którą ja osobiście się spotkałem, jeżeli projektujecie jakąś płytkę drukowaną czy prototypową, pamiętajcie, aby te termometry nie były blisko atmegi. Jeżeli w projekcie miałem taki, taki termometr w odległości pięć sześć centymetrów od atmegi, to również te wyniki były przekłamane i były ciut zawyżone o jeden dwa stopnie. No, jeżeli to jest na takiej płytce stykowej na przewodach, no to tutaj nie ma żadnych problemów. Raczej chodzi właśnie o obecność na wspólnym, wspólnej płytce P C B. Także z czego to wynika, nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś wie, niech napisze w komentarzach. No i jeszcze jedna rzecz, można spotkać w sprzedaży te termometry w takiej postaci, na takim kablu i jest to postać wodoodporna, także jeżeli chcecie sprawdzić temperaturę powiedzmy w lodówce czy w akwarium, no to można zastosować ten termometr w takim wodoodpornym wdzianku. No, można to też zrobić samemu. Jeżeli macie koszulki termokurczliwe, to taki termometr można sobie w taką koszulkę tutaj zawinąć.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przypadł Wam on do gustu, kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji kanału oraz śledzenia nowości na Facebooku. Wszelkie pytania możecie kierować zaś na maila. Trzymajcie się, cześć!